Cześć, jestem Robert. Przedstawię teraz parę informacji o krześle Sana. Sana jest produkowane przez Paged, firmę o ponad stuletnim doświadczeniu w produkcji mebli stylowych i solidnych. Sana jest solidnym krzesłem wykonanym w całości z naturalnego drewna dębowego. Charakteryzuje się nowoczesnym wzornictwem. Dzięki temu świetnie sprawdzi się w każdym wnętrzu, niezależnie od jego kolorystyki i pozostałych mebli. Warto dodać, że Sana, podobnie jak inne meble z oferty Paged, jest oferowane w kilkuset wariantach kolorystycznych drewna i tkanin, co daje łącznie ponad 1000 możliwych kombinacji wykonania. To swoisty rekord na rynku. Po obejrzeniu filmu koniecznie poproś sprzedawcę o próbnik Paged, a przekonasz się, jaki jest ogrom możliwości. Sana jest krzesłem bardzo wygodnym. Siedzisko i oparcie zostały wykonane z jednego dużego arkusza sklejki, co zapewnia tym elementom dużą elastyczność i odpowiada za komfort siedzenia. Dodatkowo cała powierzchnia użytkowa jest tapicerowana, także z boku. Sana jest przy tym krzesłem wyjątkowo wytrzymałym. Charakterystyczna konstrukcja krzyżowa pod siedziskiem i wysokiej klasy materiały zapewniają dwukrotnie wyższą odporność na nacisk niż w przypadku tradycyjnych konstrukcji. Warto dodać, że krzesło w testach wewnętrznych przeszło próbę 8000 cykli. Podsumowując, Sana to nowoczesne, piękne krzesło, które świetnie podkreśli charakter wnętrza Twego domu. Sana może być wykonane w ponad 1000 wariantów wzorów tkanin i wybarwienia drewna. Krzesło zapewnia wysoki komfort siedzenia dzięki otapicerowaniu całej powierzchni użytkowej oraz wykonaniu siedziska wraz z oparciem z jednego arkusza sklejki. Sana jest wyjątkowo wytrzymała, czego dowodem jest próba 8000 cykli zakończona pozytywnym rezultatem. Krzesło zawdzięcza tę cechę solidnym materiałom oraz konstrukcji krzyżowej pod siedziskiem. Dziękuję za obejrzenie filmu. Mam nadzieję, że rozwiałem wszystkie wątpliwości. A jeżeli jakieś jeszcze zostały, to wejdź na www.pagedmeble.pl lub zapytaj sprzedawcy w salonie premium. Do zobaczenia.